Witam serdecznie. Wprowadzili nowy festiwal Tajemnice Opery. Oczywiście możemy wylosować trzy nowe piątki lub jedną nową czwórkę z rodziny, która wrzuca te ballady. Jest to spoko mechanika. I teraz tak, no mamy ten festiwal. Festiwal jest jak festiwal, czyli celem jest przejście jak najszybciej, w jak najkrótszym czasie, z jak najlepszym kombem. I jeśli macie kombo już, najlepiej to kombo uzyskać w pierwszym lub maksymalnie drugim ruchu i później już gramy tylko z pecami i artami, żeby to kombo się zapisało. I tutaj mamy oczywiście takie coś, że mogą się pojawić te potworne łabędzie. Je możemy usunąć, lecząc się, ale ja akurat lekarzami nie będę grał, ponieważ gram na punkty, chcę wygrać sobie tutaj w top 1000 te pierścionki i będę musiał poprawić swój wynik o około 10 tysięcy punktów przynajmniej, ale jest to do zrobienia jak najbardziej. Tutaj będę chciał być w top 500 i też obawiam się, że będę musiał się poprawić o około 7 tysięcy, a w legendzie będę chciał, no jeszcze w sumie nie wiem, czy będę chciał, ale chyba zagram sobie o top 100, potem brzydki awatar, no i chciałbym dostać ten teleskop, bo i pierścionki zresztą też. Także interesują mnie te artefakty. No i pokażę Wam w tym filmiku, jak ogólnie przechodzę te etapy, bo muszę i tak zrobić zadanie do ścieżki, że poprawię jeden etap. Na pewno ten muszę poprawić. I czym gram? No i na rzadkim gram takim składem, ale możecie sobie wymienić tego Karila na przykład Yao. Nie ma żadnego problemu. No i tego Nordriego na Nordriego w kostiumie, ale ja swojego porzuciłem, mimo że powinienem go zrobić dla procentów i dla tego, że ten kostium jest lepszy niż podstawka pod eventy. W innym filmiku powiem dlaczego, mimo że ten ma większe obrażenia. Ale obraziłem się na niego, bo nie mogę mu wbić nic do talentów, a już jest wbity maksymalny poziom. A nie mam żadnych kostiumów do Nordriego, żeby wbić go szybko. Także jestem na razie na niego obrażony i go nie robię. Jeśli chodzi o rzadki, znaczy epicki, no to najlepszy skład, jaki byście mogli dać, no to jest taki plus dać jeszcze jednego kolena, jeśli macie. Dlaczego to jest Franz, a nie drań? No właśnie dlatego, że jest ten minus do 10% minus do zadawanych obrażeń za każdą kolejną kartę żywiołu, a minus 50% to już jest naprawdę grubo.
Aczkolwiek, no jak widzę, niektórzy, co mają wymaksowane oddziały i karty, się tym nie przejmują i biją sobie. No to jest ciekawe, że te fury tutaj są. Nieźle. No i ogólnie możecie grać różnymi kolorami, tak jak właśnie widzicie w tej topkach. No ja tutaj gram podobnym składem, bo mam... Tylko że nie patrzcie te wyniki z legendy, one są tragiczne. Każdy z tych poziomów jest do powtórzenia, ale nie mogę trafić na idealną planszę. No ja gram takim ustawieniem, ale gdybym miał chyba trzeciego kolena, to bym wolał zagrać trzecim kolenem, bo patrzcie, 984 ma Kufu, a kolen ma 1200 prawie, czyli o prawie 200 różnicy w ataku. Prawdopodobnie jak zrobię trzeciego kolena, to będę grał kolenami. Masakra, czym kolen w dwóch kostiumach ma prawie tak same staty jak Kufu. No i dobra, i teraz Wam pokażę, jak gram. Muszę nagrać film filmu, bo nie nagrały mi się dźwięki do dwóch filmów. No i odpalmy go tutaj. Oczywiście ustawienie takie, że jak zawsze gramy na festiwalach w ten sam sposób, czyli Gunnara odpalamy średnią maną i dwoma małymi. Jak jest fajny ruch na planszy, nie na każdej planszy, nie ma co liczyć na każdej planszy, że a może coś tam wpadnie. Jak nie ma fajnej planszy, to nie gracie. W drugiej turze walicie toporek i strzałki, a w trzeciej tylko z pecami. Jak widzicie, ja nie mam kart tutaj jakoś przełamanych, tylko drań jest przełamany, a jest mi to w zupełności wystarczające, żeby grać tam powiedzmy na zadowalającym poziomie. No i co tutaj mamy? No teraz nie wiem do końca, którą planszę grałem, a której nie grałem. No tej raczej nie grałem, skoro nie użyłem Gunnara. Jak widzicie, nie marnuję artefaktów tam. Jak widzę, że plansza jest lipna. Tutaj jest skrzynka, więc nawet mimo, że plansza była jaka taka, to musiałem zagrać. No i te combo 3, które miałem, to byłoby już mega spoko, gdyby ono było właśnie w tamtym jakby momencie, bo już robiąc kolejny ruch, to popsułem sobie. Jakby twórcy chcą, żebyśmy w pierwszym ruchu zrobili taki mega fajny ruch na combo i na czas, żeby był wynik. Każdy kolejny ruch oddala Was od dobrego wyniku. Ja tutaj poprawiłem tylko 2000. Mimo że była skrzynka. Przez to właśnie, że użyłem chyba 4 czy 5 ruchów zamiast jednego czy dwóch.
No i takie mam tutaj wyniki. Tak się przedstawiają te moje wyniki. Według mnie będę musiał jeszcze 3000 gdzieś dorobić, żeby utrzymać się w top 1000. I jeszcze muszę nagrać głos do legendy. W epickim gramy dokładnie tak samo, czyli artefaktami ładujemy Wilbura. Jeśli wiemy, że jest fajna plansza, wykonujemy ruch klockami, kończymy planszę. Jeśli jest fajny combo, to już tylko artefaktami. W drugiej rundzie wiadomo artefakty, w trzeciej spece. I jeśli nie macie trzech kolenów, to na 99% będziecie musieli w ostatniej planszy wspomóc się atakiem bombowym i prawdopodobnie też toporkiem. Gdyby nie to, że chcę Wam nakręcić filmik, to już bym zaprzestał grania, bo są tak beznadziejne plansze. Ok, jest skrzynka i jest diament. Tylko diament nie zawsze jest spoko opcją, no bo nie mamy tego combo do wykręcenia. Było teraz combo 3 i te combo byłoby wystarczające dla mnie. A tak te combo 2 może być przysłabe. No ale zobaczmy. Ok, poprawiłem. Przyzwoicie. I wróciłem do top 100. Także przejdźmy teraz na legendę. Tak jak mówiłem, tutaj akurat lipa. Grać tak samo całkowicie. No i na legendzie gramy oczywiście tak samo, czyli Wilbur i tak dalej, i tak dalej. Tej planszy na pewno nie będę grał, bo jest lipna. Tylko tutaj byłem ciekawy, co by mi wpadło. I tu jest całkiem chyba fajna ta plansza. Nie wiem, czy to chyba tą właśnie grałem, bo wiedziałem, że jest combo 3 w pierwszym ruchu. I właśnie liczyłem, że coś jeszcze wpadnie z dołu. I mamy combo 5, tylko że muszę dokończyć już, żeby nie tracić tego, żeby w pierwszym ruchu udało mi się combo 5 zrobić, to nie mogłem już żadnego ruchu zrobić. Przez co muszę 5 moich kart naładować teraz eliksirami. No i tutaj wynik mogłem mieć dużo lepszy, tylko zrobiłem jeden fuck up. No brakło mi po prostu damage'u.
Wypuściłem wszystkie karty i myślałem, że będzie koniec, a tu zabrakło dosłownie jednego ataku smoka, przez co straciłem jakieś 1,5 sekundy. Nie wiem, czy to jest dobry wynik, czy niedobry, będę dopiero porównywał z innymi osobami w sojuszu. I to tyle. Myślę, że może w niedzielę wrzucę właśnie moje aktualne wyniki. Połączę to chyba z ustawieniem drużyny obronnej albo z czymś innym, żebyście mieli wgląd to, gdzie możecie najwięcej punktów jeszcze zdobyć, poprawić. Ja będę, tak jak mówię, celował w bycie w top 1000, top 500 i w top może 100, zobaczę. Dajcie znać, jak wy zamierzacie zagrać swój festiwal i powodzenia. Mam nadzieję, że trochę pomogło.